Cześć, nazywam się Maciej Grzegorzewski, <laughs> ksywa McGregor. Skąd taka ksywa? Hmm. Trochę od imienia, trochę z nazwiska. Eee, w podstawówce ją dostałem, naprawdę. A przestałem jej używać chyba w dwa tysiące jedenastym, bodajże dwunastym, kiedy Conor McGregor się pojawił, prawda? No tak było trochę pięć na dziesięć z używaniem tej ksywki McGregor. No, co do moich gabarytów, to metr siedemdziesiąt pięć, około osiemdziesiąt kilo wagi. Styl pierwotny to kickboxing. Wytrenował mnie Krzysztof Humańczyk z Human Białystok. Przyjechałem właśnie na The War, żeby zweryfikować swoje tytuły sportowe, które w, zdobyłem w małych bądź dużych rękawicach. No na gołe pięści jest troszeczkę inaczej, prawda, więc no, stąd ta weryfikacja. Uważam, że wychodzę po walkę, prawda? Lubię walczyć, lubię ten klimat w walce, te migawki, te klisze, te urywki i moim zdaniem walka bez ochraniaczy jest bardziej zbliżona do prawdziwej walki niż walka w ochraniaczach, prawda? To stąd się tylko bierze. Różni się na pewno tym, że ciężej gameplan jakiś ułożyć, prawda? Jest większa szansa lucky puncha, jakieś uderzenie, nie ma przede wszystkim zbierania na podwójną gardę. System walki całkowicie się różni niż w stójce takiej klasycznej, bo tam masz podwójną gardę, możesz zbierać sobie na tą gardę, oddawać, przyjmować. Tutaj, tutaj raczej jest zasada traf, nie daj się trafić, prawda? Więc to, to już się wszystko zmienia. To bliższe, myślę, że ta stójka jest bliższa stójce M M A niż taka z typowego K jeden, prawda? K jeden może być tutaj piętą achillesową właśnie, bo ten styl z K jeden polega, zależy kto jaki styl też reprezentuje. Ja jestem półdystansowcem, więc w K jeden, kiedy mamy rękawice, no to możemy zbierać na podwójną gardę, przyjmować, oddawać w tempo, prawda? No tutaj to wszystko się zmienia, prawda? Żeby mi tutaj do głowy nie przyszło w podwójną gardę się chować. <laughs> Po prostu zachować spokój, e, zrobić swoje, pokazać się od jak od najlepszej strony. W sumie to przed każdą walką tak, takie myśli mam, żeby pokazać, jak od, pokazać się jak od najlepszej strony. Na pewno siła, szybkość, doświadczenie, opanowanie, czyli radzenie sobie ze stresem, z adrenaliną ma tu duże znaczenie, ale tu pojawia się takie coś jak po prostu szczęście też jeszcze. Po prostu szczęście, loteria. Nie wszystko człowiek zobaczy za podwójnej gardy, ogólnie w oglądzie całej walki. Łatwiej o lucky puncha w stójce niż w parterze, prawda? Właśnie. Nie, nie mam jakiegoś takiego kryterium, że nastawiam się na coś, próbuję się jakoś przygotować do tego, albo układam sobie jakiś game plan taki, że to musi mi koniecznie wejść, a nie daj Boże nie wejdzie i co wtedy, prawda? Nie, po prostu wychodzę i robię swoje. <laughs> Niewygodne pytanie, powiem ci, bo teraz tak, powiem, że bardziej sprawdzenie się, to wszyscy, ta jasne, oczywiście, tak, po tylu latach, nie, nagle ci się zechciało. Nie, oczywiście, to są pieniądze, na pewno to są pieniądze do tego, że tak powiem, motywują, prawda, ale w innych federacjach też są dobre pieniądze, prawda, tutaj mi bardziej taki styl tej federacji podoba mi się, prawda, że jest taki, no hardkorowo, tutaj nie ma miękkiej gry w ogóle, jest wszystko. Jest wszystko i, i tak jak, o, już nieraz mówiłem, <laughs> albo wszystko, albo nic, no. W tej federacji mi się to podoba. Zobaczymy, jak to będzie. Powiem ci, no poznałem się z chłopakami, teraz na Kurczaku byliśmy razem. <laughs> Co sądzę? No dobre zakapiory są, naprawdę. Będzie mocna bitka i to mi się podoba. Tu nie będzie jakiejś gry na boki, prawda, tak dalej. Konsekwentnie do przodu. Oni będą szli do przodu, ja też będę szedł do przodu, będzie dobre widowisko. Nie dawajcie mi taryfy ulgowej. W żadnym wypadku. Ja od tego, sam, tego samego możecie liczyć z mojej strony. Będzie mocno. Ja wam wychodzę się napierdalać. Przepraszam za długą przerwę <laughs> od walk jakichkolwiek. Eee, teraz wrócę i wrócę na dłużej. To nie będzie jedna walka, jeden turniej, obiecuję. Eee, co mogę obiecać? Tak jak zawsze. Będzie krew, no. Tutaj wyjątkowo dużo. Przecież o to chodzi w sportach walki chyba, prawda? No krew, ból, pieniądze, prawda? Jeszcze trzecia rzecz taka magiczna, już nie będę jej wymieniał. Eee, nie, w ogóle, w żadnym wypadku. Nie, no to po, po to się wychodzi chyba, prawda? Co nam orężada miałaby lecieć z głowy, z nosa, no. <laughs> Nie, krew. Stara, dobra krew. Na The War Show y, trzy będzie można po mnie oczekiwać agresji, parcia do przodu, jeszcze raz agresji, duże tempo, dużo krwi. Dobrze wymieniłem? Chyba dobrze. Szczerze, to jest bardzo zbliżone do walk na ulicy. No, pierwszy raz będę startował w jakich, że tak powiem, w turnieju, w którym mogę użyć głowy, prawda? W legalny sposób, dodam. Eee, tak, to jest bardzo bliskie ulicy, tak słyszałem, prawda? Oglądałem filmy akcji i w ogóle, to to przypomina to właśnie. Taki dobry hollywoodzkie kino akcji, no. K- Klasy B? No nie wiem, Denis słucha. <laughs> O. Nie, jest, jeżeli, jeżeli mam, mam porównywać, no to z tych wszystkich federacji, co się raczą goły, walką na gołe pięści, prawda, no to tutaj jest pełna amerykanka praktycznie, prawda? No i to w najbardziej taki dynamiczny sposób, prawda? A te ucięcie parteru, myślę, tylko dodało pikanterii do tego wszystkiego. Bo nie ma takiego przestoju, prawda? Ktoś nawet jak jest stójkowiczem, dostanie mocniejszy cios na głowę, no to zawsze ma tu strefę ucieczki, prawda? No, przytulenie się, obalenie, Wykręcenie ręki czy dźwignia to nie to samo, co dostać w szczękę i żeby ci wyleciała na drugą stronę i przy okazji szesnaście zębów jeszcze, prawda? No to jest inny efekt. Troszeczkę inaczej ego cierpi twoje nawet wtedy, z taką przegraną, prawda? W ten sposób. Więc myślę, że ta trzecia edycja jest najmocniejsza, no.